Witam. W tym tutorialu pokażę, jak zarządzać bazą trenerów prezentowanych na stronie W W W i możliwych do wybrania podczas stworzenia harmonogramu szkolenia. Wybieramy C M S, baza trenerów i mamy dwie sekcje. Po lewej stronie trenerzy nieaktywni, czyli tacy, którzy nie są prezentowani na stronie W W W, po prawej trenerzy aktywni. Mamy dwóch na razie aktywnych trenerów, Michał Stachura, Jan Kowalski. Zobaczmy, jak to wygląda na stronie internetowej. To jest przykładowa strona demonstracyjna. Trenerzy. No i są nasi trenerzy. Michał Stachura i Jan Kowalski. Wróćmy do panelu administratora. E, przypuśćmy, że chcemy dodać jeszcze do trenerów aktywnych, widocznych dla klientów panią Annę Nowakowską. Wystarczy przeciągnąć ją na prawą stronę, zapisać zmiany. W tym momencie po odświeżeniu strony pani Anna Nowakowska jest już widoczna. Chcąc dalej wprowadzić zmiany, przesuniemy panią Annę Nowakowską na sam początek, na początek listy. Zapisujemy zmiany. W tym momencie po odświeżeniu pani Anna Nowakowska jest na pierwszym miejscu, tak jak ustawiliśmy w panelu administratora. Teraz przypuśćmy, że chcemy zmienić nazwisko. Wystarczy kliknąć dwa razy na nazwisku, wprowadzić zmiany. Anna Nowak. Kliknąć gdziekolwiek poza polem. System automatycznie zapisze zmiany i pani Anna Nowakowska zamienia się w panią Annę Nowak. Dobrze, dodajmy teraz nowego trenera. Przypuśćmy, że zatrudniamy nową osobę. Pan Krzysztof Lenda. Pan Krzysztof przesłał nam już informację o sobie, także możemy skopiować z maila informację o panu Krzysztofie. Wprowadzimy do delikatną modyfikację tekstu. Jego zdjęcie. System automatycznie dobierze szerokość zdjęcia później do layoutu strony, także nie musimy się tym przejmować i zapisujemy. Dodajemy trenera. To wszystko. Nie znaleziono błędów. Trener został dodany do bazy. Jest nieaktywny. Wystarczy teraz przeciągnąć go na prawą stronę do trenerów aktywnych. Zapisać zmiany. I to wszystko. W tej chwili pan Krzysztof Lenda powinien być już widoczny. Jest, po odświeżeniu widzimy go.
Przypuśćmy, że chcielibyśmy teraz zmienić opis pana Krzysztofa, wprowadzić jakieś modyfikacje. Wystarczy kliknąć na ikonę modyfikacji, przy każdym trenerze się znajduje. Otwiera nam się ten sam formularz, który wypełniamy, wprowadzamy zmiany i ewentualnie zapisujemy zmiany. I to wszystko. Dziękuję bardzo.